Panie Marszałku, Wysoki Sejmie. Ustawa zgłoszona przez grupę posłów Prawa i Sprawiedliwości zawiesza znaczną część rozdziału czwartego ustawy o odnawialnych źródłach energii i to jest związane właśnie z systemem aukcyjnym, który właściwie, jeżeli wszedłby w życie w tej postaci, to promowałby, dawałby większe szanse na rozwój energii wiatrowej. Natomiast zasadniczo w ogóle kasuje możliwość rozwoju biogazowni. Energia wiatrowa jest pod tym względem jest źródłem ekologicznym, które jednocześnie wymaga rezerwy energii czarnej, czyli musimy mieć energetykę węglową, która jest wyłączona w tym czasie. I dwa, tak naprawdę budując energię wiatrową, musimy jednocześnie taką samą ilość w zapasie mieć produkcji energii elektrycznej w zakresie źródeł konwencjonalnych, żeby w każdej chwili, kiedy nie ma wiatru, można było dalej utrzymać poziom, poziom zasilania energetycznego. To jest jedna rzecz niezwykle istotna. Więc tutaj chcemy dokonać pewnych zmian, które spowodują, że jednak w Polsce pojawi się odpowiednia ilość biogazowni. Z punktu widzenia ekologicznego i gospodarczego polska wieś tego bardzo potrzebuje. Druga sprawa związana rzeczywiście z problemem prosumenckim. Otóż zapisy, które zostały przez Sejm wprowadzone do tej ustawy z inicjatywy poselskiej, zakładają rzeczywiście możliwość rozwoju instalacji przydomowych i założeniem tych zapisów było to, że tylko ta nadwyżka, która się pojawi, czyli ta produkcja energii ma być na własne potrzeby i tylko zagwarantowanie, że jeżeli się pojawi jakaś nadwyżka tej energii, to powinna być kupiona przez energetykę zawodową. Tymczasem właśnie z tego typu różnych interwencji, które się pojawiają, widać wyraźnie, że sporo osób potraktowało tą możliwość jako sposób na życie, bo mówią, że zainwestowali pieniądze, że z tego tytułu będą musieli spłacać duże kredyty, czyli to nie miało zamiaru, to, te interwencje, które w tej chwili są zgłaszane, nie są interwencjami prosumentów. To są interwencje przedsiębiorców, którzy korzystając z systemu prosumenckiego, no, w jakiś sposób chcieli nad tym jakoś sobie dodatkowe dochody ułożyć.
To jest rzecz rzeczywiście trudna i my w tej właśnie zmianie ustawy zgłoszonej przez posłów zostały zaproponowane zmiany, które podnoszą opłatę. Do tej pory we wszystkich instalacjach typu małego przydomowych był system przyjęty, że gwarantowana była zapłata osiemdziesiąt, co najmniej osiemdziesiąt procent wielkości ceny energii elektrycznej z poprzedniego roku, jakby w taki sposób liczonej. Dzisiaj zmieniliśmy to i dajemy średnią cenę energii, odpłatność za sprzedaną energię w ramach tej zmiany do czasu wejścia w życie rozdziału czwartego, który odpowiednio zostanie zmodyfikowany. Dajemy cenę sto procent kwoty energii, ceny energii elektrycznej z roku poprzedniego. Tak się składa, że w ostatnich latach systematycznie z roku na rok energia elektryczna taniała. Więc faktycznie ci prosumenci, którzy będą mieli nadwyżkę energii elektrycznej w tym okresie teraz, oni dostaną z tego tytułu odpłatność wyższą niż dotychczasowi, których mamy już kilkaset i którzy też zdecydowali się na to, myśląc o tym, że głównym celem ich jest wyprodukowanie energii na swoje potrzeby. Więc tutaj ja większego problemu nie widzę, natomiast na pewno jest ten problem jednakowego potraktowania tych osób, które w tej chwili już posiadają instalacje i tych, którzy ewentualnie uruchomią, i tych, którzy będą w przyszłości uruchamiali. W każdym razie ani zamierzenie, zamiarem poselskim nie było, ani też jest, nie jest zamiarem rządu, żeby te przepisy ustawy, które wyjątkowo prosumentów promują, były jednocześnie źródłem działalności gospodarczej. To ma być tylko rzeczywiście takie sprawdzenie, żeby to były rzeczywiste nadwyżki energii nad własne potrzeby w sytuacjach, kiedy jest no, nadzwyczajna możliwość produkcji, czyli jest bardzo duże nasłonecznienie i wtedy się pojawia tej energii więcej niż nie potrzeba. Ale nie w takich sytuacjach, żeby to było, żeby to była metoda na dochód osobisty, na źródło dochodu osobistego, który będzie dawał możliwość no, prowadzenia de facto działalności gospodarczej. Dziękuję.
Proszę.